Dwa piętra, na pewno były zamieszkałe. Całkiem niedawno. Data 2011, 2006 chyba nawet. Ale firanki, kable. Nie ma takich mocnych zniszczeń. Wszystko jest przez wiek po prostu rozwalone. Nie ma stonki, o. Jak to ładnie można powiedzieć, nie było tutaj stonki. Dobra, na nią pożegnijmy się. I schodzimy coraz niżej. A najlepsze przed nami. Najlepsze jest tak się zobaczy znajomych.